Siema, siema. Kolejny dzień, więc jak zawsze Duel GeoGuessr Master 1, prawie 1200 elo i lecimy. Okej. Słońce na północy. To jest raczej Chile. Jedziemy po prawej z białymi liniami. A, też znak w tym kształcie sugeruje Amerykę Południową. Bardzo mocno. A nie, chwila, ja powiedziałem Chile. Nie chodziło mi o Chile, bo mamy czarne auto. Właśnie. Chociaż no Chile niby tu pasuje. Ale no właśnie to auto. Nie wiem, czy to nie będzie po prostu jakaś taka Argentyna. Uuu, jeszcze niżej. Okej, jest shitcam. To jest jakby flaga Kambodży, tylko taka wydłużona. Przynajmniej tak to wygląda. Nie ma języka. Jedziemy po prawej, więc pasuje. To kliknę tą Kambodżę, no bo to jest flaga po prostu. Okej, jedziemy po lewej stronie. Tu jakiś taki blur dziwny. Słońce na północy, blacha długa, więc pewnie RPA w takim razie. No tak, no w Australii takiej na przykład, czy w Zelandii byłaby krótsza blacha. Gdzie tu klikać? Myślę, że jakoś tak będzie spoko. No i zobaczmy. Oj, oj, oj. Na vibe może jeszcze bym dał Bułgarię, ale słońce było na północy, więc to już odpadało. No i jechaliśmy po lewej stronie. Dobra, białe auto, białe blachy, a kostka w sześciokąty. To jest Boliwia raczej, z tą architekturą. Zastanawiam się nad miastem. Jest tu gdzieś może napisane?
Nie wiem, na vibe to bym klikał Sucre może jakieś. O, Potosi. Tam jest taka góra fajna, którą już raz dostałem na filmie i rozpoznałem. Taki znak to jest Newfoundland 510N. Ty jesteś do znalezienia? To jest 500, 520, 510. Tam jest jakiś znak, spróbuję to zline-upować, żeby mniej więcej odcinek drogi był. To średnio siedzi. Coś tego typu? Nie, bo tam jest zakręt w lewo. To bez sensu. Dobra. Nie będę wymyślał. A, czyli to było tu wyżej. No w sumie... No to miało sens. Tylko akurat w tym miejscu nie skanowałem. Dobra. Jest to O przekreślone, jest Wej, więc to jest Dania. Z tym O przekreślonym moglibyśmy jeszcze być w Norwegii. No ale jak się droga kończy na Wej, to musi być Dania. Mówię o tej literze tutaj. On to raczej będzie wiedział. Jednak nie wiedział. Ale wciąż żyje. Ta antenka, typowa dla Brazylii, Ekwadoru, Kolumbii i Meksyku. Słup brazylijski, o ten, podzielony na te sekcje. A to mi coś mówi? Nie bardzo chyba. Tu gdzieś numer telefonu nie ma. Kusi mnie, żeby kliknąć północ. O, to jest chyba lampa z Minas. Ale nie mam pewności. No i mogłem. Zaufałem lampie niepotrzebnie.
Czechosłowacki bollard, są dwa pomarańczowe reflektory. Z jednej strony, z drugiej jest taki kwadratowy biały. I klikałbym chyba coś tego typu. Też na hedge'a, bo nie jestem pewien kraju. Więc nie chcę klikać daleko od Słowacji. Wow. To był hedge. <laughs> Okej, GG. No i 100 no move'ów wygrałem, ciekawie. Teraz przeciwnik z Belgii. Okej. Cyrylica? Co? A... Które to góry mogą być w takim razie? I czemu ta blacha jest kwadratowa? Mam parę pytań. No ale cyrylica. To jest Rosja? Jeśli to jest Rosja, to moim zdaniem gdzieś tu. Ale to totalnie nie musi być Rosja. Wow, okej, to były te góry. Jedziemy po lewej. No i co? No i nic. Blachy długie z tyłu biała, więc po prostu Irlandia. Na pewno biała? Nie, no tak, no białe są z tyłu. Podobnie kliknęliśmy, to było południe. A teraz to nie widzę tu nic jakiegoś super specyficznego. Na vibe tu jedynie mogę klikać chyba. O, nie widać auta i nie ma anteny, więc może Serbia, może Austria? Język? No nie wygląda jak niemiecki. Prędzej bym tu Serbię klikał. A, Słowenia. Okej. Też ma sens. Z tymi górami jednak większy niż Serbia.
Potrójna linia na środku, biała, także RPA. Jedziemy po lewej blachy długie. A jak długie, to to nie może być Australia. Pytanie tylko, gdzie w RPA? Raczej bym szedł coś takiego, południowy zachód. Ale to tylko na vibe, nic tutaj specyficznego nie widzę. Jednak nie. Ale dużo nie stracę. To bez mnożnika jeszcze. No, z tym to jest bardzo, bardzo prosta Holandia. Chce mi się szukać. A czy przeciwnikowi się chce? Nie wiem. Strzelam gdzieś. Mi się nie chce szukać. Będzie śmiesznie, jak teraz to znajdę. Nie no, żółte blachy, te znaki, to jest tylko Holandia. Żółte to jeszcze w Luksemburgu mogą być. Małe to było. Bez szans. Okej, Bollard jest niemiecki. Są dwie śrubki. Trochę góry dam niżej. No jeszcze niżej. Póki co runda wyrównana bardzo. W sensie meczyk. Ryu. .com. Słońce na południu chyba lekko. Ale czy to jest Meksyk? Czy co to jest? Nie podoba mi się .com. Numer się zaczyna od szóstki, więc jeśli to Meksyk, to mniej więcej wiem, gdzie klikać. Tylko pytanie, czy to jest Meksyk. Dobra, załóżmy, że jest. Szóstki są na północnym zachodzie. O wow. Nice. Nie wiem, skąd wiedział, ale nieźle. No a teraz mamy Kenię. Jedziemy pick-upem, jest snorkel. Więc łatwa Kenia. Bingi to jest miejscowość?
Dobra, nie znajdę. Nie ma co. A, bo to tu było. To była miejscowość faktycznie. I dostałem sporo. Weg, czyli niemiecki. Mamy rok 22, więc Niemcy nie mogą być. To co, Austria? Nie widać auta, ale widać antenę. A w Austrii widać antenę? Z tego wszystkiego już nie wiem. Nie, no jest bollard. Więc to by miało sens. Ja nie wiem, gdzie dokładnie. Najwyżej, GG. Czy jeszcze nie? Aj, GG. O, jakiś youtuber. Przynajmniej tak sądzę po niku. Mamy Chile. Tak, tu jest wcięcie w tym znaku. Zresztą są wszystkie białe linie, więc Chile ma sens. Słup też jest z Chile. A dokładniej to nic za bardzo o tym nie powiem. Moim zdaniem to jest coś takiego, ale... Zobaczymy. Mam nadzieję, że daleko nie będę. Oj, trochę byłem. Nigeria. Mamy policję za sobą. No i co? Tak. O tak to trochę wajbuje. Tak bardzo zielono było. Tutaj cięższa runda troszkę. Może by to się jeszcze dało przeczytać. Nie wiem w ogóle, co to za język, nie mam pojęcia. Bo ja bym tu klikał może jakąś Grecję. Tylko język chyba nie jest grecki. Nie wiem. Ale coś pewnie tego typu kliknę. Tam nie wiem. O, znak na żółto wypełniony, więc może jednak. Tylko no mówię, ciężko w ogóle stwierdzić, co to są za litery. To są greckie, czy nie są.
O, bliżej Turcji niż w sumie Grecji kontynentalnej. Węgry. Mam nadzieję, że on nie zna mety na śrubki na znaku. To są dwie na górze, dwie na dole. I wiele znaków tak jest właśnie przykręconych. To są Węgry. Wiedział, ale tym razem ja jestem bliżej, więc nareszcie jakiś damage do przeciwnika. Oj, oj. Trójkątny znak i jakby po prawej jedziemy, chociaż to jest jednokierunkowa droga, więc ciężko tutaj stwierdzić cokolwiek. No nie podoba mi się runda. Czy to mogą być jakieś Włochy? Chyba mogą. Jakaś Hiszpania, Portugalia? Raczej nie. Mam nadzieję, że nie. Ale to też tak Włochy nie bardzo to czuję. Nie wiem. Nie wiem, co <laughs> powinienem zrobić. Dam te Włochy. Aha. Nigdy bym się nie domyślił. Czarny znak od tyłu. Czy to jest Rumunia? Jest Rumunia. Nie bardzo coś tu przeczytam. Dobra, dam w środek. Nie będę się bawić. Nawet nie wiem, co tu jest miastem. Tych wszystkich słów. Widzę, że on też dał środek. Taka antena. I takie domy. O, czy to jest jakaś Finlandia, Estonia? Nie wiem, czy ta antena jest w Finlandii, ale w Estonii chyba jest. Dam Estonię. A to była Szwecja, no tam też.
Słońce na północy. A nic tu za bardzo dokładnie. Chociaż są białe przerywane linie, żółte ciągłe, więc raczej z tego powodu Argentyna. Nie. Tam nie jestem pewien. Nie no, powinna być moim zdaniem Argentyna jakaś południowa, bo to tak wygląda. Nie ma drzew w ogóle. Taka bardzo niska roślinność, same jakieś takie krzaczki. Pytanie, jak nisko iść? Santa Cruz? Dobra, próbuję, nie wiem. Okej, byłem bliżej. I wreszcie większy damage, 1600. To jest Rumunia. Tymi literami. I góry są... Nie ma chyba nigdzie numeru drogi. Także nie wiem w sumie co klikać jakoś tak. No, jestem bliżej. Ale to niewiele zmieni. 245. D, czyli jest hiszpański czy francuski? No to już nie fajna runda. Co to jest? Gdzie jest słońce w ogóle? Niby na północy? Nie, no bez... A tam chyba. Ale w sumie to ciężko stwierdzić. To jest hiszpański czy francuski? Tu jest coś nad N, czyli to chyba będzie hiszpański jednak. Tylko co w tej Hiszpanii? W sensie nie w Hiszpanii, tylko no w Ameryce Południowej, no. Raczej. Nie wiem, jak to nie będzie... Nie wiem, boję się cokolwiek tu zrobić. Chyba nie jest Europa, ale sam nie wiem. Wajbuję trochę jak Formosa. A tu Urugwaj. No to GG. To nie była najłatwiejsza gierka. No ale co? Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. I widzimy się w kolejnych filmach. Siema.